Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z C S G O Skins, a dzisiaj, jak widzicie, mam większy budżet, ponieważ w poprzednim odcinku się nie udało zrobić ze stu złotych kosę, więc pomyślałem sobie, dobra, słuchajcie, przychodzi moment w życiu Matełka, że trzeba polecieć na grubo, więc słuchajcie, my od razu tak naprawdę polecimy na Zaczniemy bitewką od skrzynek, na które ostatnio nie było mnie stać.
Grubo.
I zobaczcie, co się teraz dzieje. Dodałem właśnie chyba najdroższą skrzynkę, jaką mogę. Tryb shared na czterech graczy. Mamy, słuchajcie, dużo skrzynek i bardzo drogie skrzynki, a tutaj przypominam, że w tym trybie cały łup dzieli się na wszystkich, co jest bardzo korzystne, bo jeśli na przykład dla bota i samu wypadnie skin najlepszy z puli, no to i tak wszystko się dzieli na czterech. A słuchajcie, ja w tym momencie jeszcze was zaproszę do wpisywania kodu Mateo, ponieważ on ci da dwa złote dziesięć groszy na start, już po prostu na zabawę, więc nie musisz nawet wpłacać swojej kasy, jeśli nie chcesz. Oczywiście stronka jest dla osób pełnoletnich i z jakimś minimalnym I Q, no wiadomo, o co chodzi, to jest zabawa, wpłacasz tyle, żeby ci nie było szkoda na potencjalny jakiś minus i tak dalej. Jak trafisz fajnego skina, to wypłacasz i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, słuchajcie, tutaj tak naprawdę są fajne skiny. Trzeba też patrzeć, że każdy z nas musi mieć około trzy tysiące trzysta złotych w puli, aby w ogóle, żebyśmy my wyszli na zero. No i ja nie wiem, tak naprawdę tutaj są takie skrzynki po szesnaście złotych, to one nam za dużo nie mówią, ale myślę, że tutaj ostatnia skrzynka, czyli GameStone Case, no może tutaj troszeczkę namieszać, troszeczkę myślę, że namieszać i tak naprawdę myślę, że jest, no jest szansa jeszcze na jakiś tak naprawdę plus. Dobra, i teraz słuchajcie, najważniejsza skrzynka, trzymajcie kciuki. Czekajcie, co się tutaj stało? Poczekajcie chwilę. Czy bot Michael dropnął kosę za pięćdziesiąt cztery tysiące? Ej, dobra, i widzicie? Dobra, ja myślałem ogólnie, poczekajcie, bo muszę ch-, pozbierać myśli. Ja myślałem, że tutaj coś mi się pomieszało, że to jest tysiąc sześćset złotych. Miałem narzekać, ale to jest szesnaście tysięcy. Także słuchajcie, w końcu po tylu odcinkach, gdzie ostatnio przez wszystkie odcinki byliśmy na minus, no wiecie, zaczynałem z budżetem bodajże osiemset złotych, potem cały czas minus, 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 aż w końcu ze stu złotych nie udało się nawet zrobić kosy. I teraz słuchajcie, coś takiego. O czym to świadczy? No tylko i wyłącznie o tym, że jest to kwestia szczęścia. I chyba w tym wypadku, szczerze mówiąc, tylko szczęścia. No jestem mega, ale to mega zadowolony, serio, no bo coś takiego pierwszy raz w życiu mi się zdarzyło, a gram na tej stronie od trzech lub czterech miesięcy. Także słuchajcie, no ja nie mogę. W ostatnich odcinkach zresztą mówiłem, że w końcu musi być taki moment, jak tyle się tych skrzynek otwiera, że poleci coś naprawdę turbo dobrego. No statystyka na to wskazuje, że musi być taki moment i poleciała kosa za pięćdziesiąt cztery czy pięćdziesiąt jeden tysięcy. No to jest coś po prostu nieprawdopodobnego. Gdzie jest ta skrzynka GameStone, która tak oddała? Ja muszę ciebie otworzyć, halo. Jest, jest. Pewnie nas teraz będzie nawet stać na buście. No stać nas nawet na tą skrzyneczkę na buście, ale chyba nie będziemy aż tak bardzo ryzykować. Na takim buście ona kosztuje trzy tysiące trzysta. Dobra, otworzę sobie, wiecie co? Otworzę sobie dwie takie o, po prostu. trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt.
Wow, no słuchajcie, weźcie łapkę w górę, zostawcie, bo czegoś takiego, to mi się w ogóle nagrywa? Tak, nagrywa, no dawno czegoś takiego nie było. No i widzicie, no. Musi być moment, że bardzo dobrze sypnie, na tyle otwarć. Jeszcze raz w sumie otworzę, no ale zobaczmy, ale zobaczmy. No jak widzicie, kostki piękne, ale cena skrzynek też całkiem ładna. Więc kurde, trzynaście tysięcy złotych zostało. Popróbujmy, słuchajcie, z jakimiś takimi też droższymi skrzynkami. Anarchia na pewno nam oddawała, to pamiętam. Czy tu będzie sześćset trzydzieści złotych? No kurde, boję się, że już ta moja dwa złote na minus jesteśmy, to nie jest źle, umówmy się. Moje szczęście się dzisiaj wykorzystało. No, o, dobra, czekajcie, tu była jeszcze jakaś taka dro-, o ta, ta mnie interesowała skrzyneczka. Dwie takie skrzyneczki, sześćset złotych. No i zobaczmy, no oj, to na pewno nie będzie sześćset złotych kosztowało. Także widzicie. Dobra, wiecie co, zaryzykuję? Otworzę to na tym największym buście, to jest dwa tysiące sto czternaście złotych. Kurde, dawno nie było takiego odcinka, serio, jestem taki szczęśliwy, że w końcu, w końcu będzie budżet. W ko- Fire Serpent. Okej. <laughs> Okay. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No fakt, że no skrzynka też kosztuje swoje, nie? Ale mimo wszystko to jest bardzo dobry drop, więc wow. Ja ogólnie w takich momentach no polecam po prostu wypłacić skina i się bawić, nie? To jest najlepsze, co możesz zrobić. Wiesz, nikt nie wygrywa w nieskończoność i trzeba to też sobie szczerze powiedzieć. Zobaczmy, no kurde, wejdzie na tą kosę, weszło. I tu być może... A, no i widzisz. I myślałem, że tu też będzie plus. Jestem dobrym przykładem, żeby mówić tak, jak robię, <laughs> a nie być zachłannym. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że jeszcze jedną bitewkę zrobimy. Być może teraz na przykład na Underdog i na pewno też w tej skrzynce znajdzie się ta skrzynka za tysiąc sześćset złotych, co ostatnio była. Ja bardzo mnie kusi, żeby z tego trybu shared korzystać, nie? No bo tutaj mamy pewność, że na pewno każdy coś zgarnie, a w przypadku Underdoga no też jakby nie, nie, nie wyjdziesz z zerem, no bo dostaniesz skina bonusowego, tylko to ten skin bonusowy nie będzie aż tyle warty, co przy trybie shared. I ja chyba mimo wszystko skorzystam z tego trybu shared, no, na czterech graczy, bo dla mnie po prostu to jest, to jest game changer, nie? Wiadomo też, że ten tryb standardowy czy underdog daje ci najwięcej emocji, no bo tam jedna osoba, można powiedzieć, no bo w sumie tak jest, zgarnia wszystko, a reszta dostaje tylko jakiegoś bonusowego skina, więc tak czy siak nie wyjdziesz z niczym. No ale ten tryb shared jest taki najbardziej według mnie bezpieczny i bot Isamu trafił w tym momencie kosę za sześć tysięcy, prawie sześć i pół klocka, nie? Ze skrzynki, ja nawet nie wiem jakiej skrzynki. Co to była za skrzyneczka? Ale bardzo fajnie o to chodzi. Cieszymy się, cieszymy się, że to nie ja dostałem tego karambita. Ale tak naprawdę, no zobaczcie, teraz się kręcą jakieś tam po dwadzieścia złotych skrzyneczki, teraz czterdzieści dwa. I tutaj powolutku, powolutku, powolutku zaczyna się robić coraz lepiej. No póki co te skiny to tak patrzę, czterdzieści dwa złote. O, no na przykład ja tutaj zarobiłem, nie? Bo jest sto dwa, naklejka za sto dwa złote. Patrzę też, że tam chyba wszyscy zarobili na tej skrzynce za czterdzieści dwa. Tutaj jest skrzyneczka za pięćdziesiąt złotych. Myślę, że tutaj chyba wszyscy są na minus oprócz bota Emilii, bo on trafił za stówkę coś. I mamy kosę, a, bo to jest też droga bardzo skrzynka. To tak szczerze, drop z tej skrzynki taki średni. Asimowka tutaj mamy za... Kurde, ale wam powiem, że tu chyba będzie lipa ogólnie. No dobra, ostatnia skrzynka. Rzuć coś znowu dobrze. Znów...
Oj, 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 rzuć coś znowu dobrze. A nie, jesteśmy na plus. Mi się wydaje, że bardzo dużo pomógł ten pierwszy karambit za sześć koła. I to z takiej niepozornej skrzynki. No i tutaj w sumie, no nie, no dobre są te kosy, chociaż ta skrzynka i tak wydaje mi się, że tutaj sporo osób na niej było na minus, ale jesteśmy dwieście złotych na plus, słuchajcie. Z tego trybu shared. No mega mi się to podoba, tak szczerze, to jest najbardziej bezpieczny yy, tryb. Więc co, może rzeczywiście, słuchajcie, ja bym poszedł może w to. Jedno sobie zrobimy taką jako przerywnik skrzyneczkę. A K czterdzieści siedem Case, bardzo ją lubię, ponieważ sobie powiedzmy, że wpłacasz, nie wiem, dziewięć dych, stówkę, cokolwiek, no w sumie z moim kodem i tak dostaniesz więcej niż stówę, o dziesięć procent. I możesz sobie na przykład takie trzy skrzyneczki otworzyć. I wydaje mi się, że te takie skrzynki typu A K czterdzieści siedem Case, A W P Case, M cztery Case dosyć często oddają z tego co pamiętam i tak też jest w tym wypadku. Co tutaj fajnego poleciało? No w sumie tylko ten mi się podoba, Minimal Wear. To go sobie zostawię. No i teraz pójdźmy, słuchajcie, do czegoś już lepszego. Jak w ogóle działa Wild Gloves Case? Bo otwierałem to taką zwykłą skrzynkę z, z rękawiczkami. A jak działa ta? Przyspieszymy sobie animację. No i działa tak, że odda, słuchajcie, za trzecim razem. Za trzecim razem odda. Ech. A co to to jest? Knife Case pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli... A, jest pięćdziesiąt procent szans, że trafimy najgorszą kosę stąd, czyli Rust Coat. Mniejsze procenty na to, że dostaniemy jakąś lepszą kosę. Prawdopodobnie na tej jeszcze będziemy być może na minus, jakiś słabszy stan. Na tej możemy być już na plusie, no i na pozostałych te, no na tej na pewno będziemy na plusie, nie? Więc otwórzmy sobie rzeczywiście taką. I wydaje mi się, że to chyba by było na tyle. No wiecie, czy ja trafiłem? osiem procent szans na to mieliśmy. osiem procent szans. Wow, tak jak ostatnie odcinki, jak oglądacie, no to nie zakończyły się powodzeniem. No co tutaj dużo mówić. Tak w końcu nastał ten dzień, że jest dobrze, słuchajcie. Więc ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, ale jeszcze to nie koniec, słuchajcie. Jak wpłacisz chociażby dychę z moim kodem, masz szansę wygrać na przykład skina za stówę, dwieście trzydzieści pięć. Jak wpłacisz dwie dychy, możesz wygrać A W P Hyperbestię, a jak wpłacisz stówę, możesz wygrać na przykład bajoneta za tysiąc czterysta złotych. To tak wiesz, dla chętnych, tutaj myślę, że niedługo, już bardzo niedługo się rozwiąże ten konkurs, no bo cały czas jeszcze nie ma zwycięzców, nie? A skiny trafiają, jak widzicie, automatycznie. Wpisujesz kodzik Mateo i może być tak, że od razu w prezencie dostaniesz skina, któregoś z tych, na przykład taką koskę, nie? Więc na dzisiaj to tyle, do zobaczenia, trzymajcie się i na razie.